Spotkanie z Big Brotherem sponsoruje Top.
Na program zaprasza Naturprodukt Pharma i Zdrovit Calcium na alergię i przeziębienie.
Odkryjmy sekret mnicha. Aksamitna biała skórka i miękkie, rozpływające się w ustach wnętrze o delikatnym smaku. Smakowity pleśniowy ser, który skusi każdego.
Sekret mnicha pokusa na serio.
Wiem, czego pragną mężczyźni. Jako międzynarodowa modelka wiele podróżowałam. Używałam różnych mydeł, aż odkryłam mydło pielęgnacyjne Arko. Nigdy dotąd moja skóra nie była tak olśniewająco piękna i cudownie pachnąca.
Nowe pielęgnacyjne mydła w nowych opakowaniach. Arko, olśniewająco piękna skóra. Nie pozwól, aby przeziębienie i grypa zwaliły cię z nóg. Weź Coldrex Hotrem. Dzięki swemu składowi Coldrex atakuje główne objawy przeziębienia i grypy. Gorączkę, bóle, katar i rozprawia się z nimi bezlitośnie, nie powodując przy tym senności i spadku koncentracji. Coldrex Hotrem uderza w objawy, nie w ciebie. Coldrex, twoja broń w walce z przeziębieniem i grypą.
Nie masz po co się malować. Nie pójdziesz na żadną imprezę. Przyjeżdża babcia. Wyjdź już z tej łazienki i bierz się za sprzątanie.
Nie pomożemy ci pozbyć się wszystkich problemów, ale pomożemy ci usunąć trzy główne przyczyny powstawania pryszczy. Czysta cera? Clearasil. To działa.
Cześć, co robisz? Tosty. Co? Mama robi je w domu. Najbardziej lubię, jak ser się roztapia. To jest pyszne.
Plasterki Hochland z naturalnych składników smakują znakomicie również na gorąco. To wydatek, który się opłaca, bo kupujesz to, co najlepsze.
Długo jeszcze jestem głodna. Chyba muszę bardziej podgrzać. Umie gotować. Chyba się z nim ożenię.
Hochland to jest pyszne.
Jest taka pasta, która chroni przed próchnicą, kamieniem nazębnym i chorobami dziąseł. Przyczyną tych problemów są bakterie, a Signal Integral zwalcza je skutecznie i działa przez osiemnaście godzin. Signal Integral. Złota pasta na wszystkie problemy.
Znam dobrze moją rodzinę i wiem, że teraz.
O, mama.
Serek Danio jest zdrowy, pożywny, pełen smaku i kawałków soczystych owoców.
Mm.
Danio, smakowite co nieco.
Mm, Danon.
Nowa woda po goleniu Adidas Ice Dive.
Energetyzująca świeżość zapachu. Odkryj nową linię kosmetyków dla mężczyzn Adidas Ice Dive.
Orzechy laskowe, rodzynki i pomarańczowe żelki w najdelikatniejszej czekoladzie Milka to wyborne Milka Lila Stars. Milka Lila Stars. Spróbujesz, zjesz wszystkie.
Promocja opon zimowych. Kleber. Wpłacasz trzydzieści procent i jeździsz spokojny o wszystko. Kleber. Znak dobrego wyboru.
Tygrysku, mam dla ciebie coś naprawdę pysznego. Whiskas ulubione danie. Porcje delikatnych mięsnych kawałków, które dzięki specjalnej saszetce zachowują wyjątkową świeżość i smak. Właśnie to małe tygrysy lubią najbardziej. Whiskas. Są powody do mruczenia.
Teraz możesz mieć niepowtarzalną puszkę pełną karmy Whiskas. Oddaj kody za nagrody. Szczegóły na opakowaniach promocyjnych.
Dzięki lepszej pielęgnacji to ja jestem prawdziwym zwycięzcą. Balsam po goleniu Nivea for Men sprawia, że moja skóra jest nawilżona i idealnie gładka. Dlatego tak trudno mi się oprzeć. Nivea for Men. Właśnie takiej pielęgnacji potrzebuje mężczyzna.
Z każdej egzotycznej podróży przywożę szczyptę nowej wiedzy o najwspanialszych przyprawach świata. Wiedzę tę zawarłem w przyprawach Kamis.
Kamis, życie ze smakiem.
Jesteś architektem własnej przestrzeni. Zobacz telewizory J V C. Niech porwie cię pasja tworzenia. Poznaj kamery cyfrowe J V C.
J V C, Victor Company of Japan.
Co trzeci dorosły Polak cierpi z powodu hemoroidów. Skutecznym lekiem jest Proctoglivenol. Unikatowa kombinacja dwóch składników. Jeden z nich łagodzi ból, świąd i pieczenie, drugi leczy stany zapalne. Proctoglivenol. Koi i goi.
Zapraszamy Cię w podróż po krainie Frutiny. Tutaj możesz cieszyć się wszystkimi skarbami wsi, które teraz kryje w sobie Nestle Frutina. Posmakuj pełnoziarnistych, chrupiących płatków pszennych z kawałkami wybornych polskich jabłek i słodkimi rodzynkami. Mmm, tak może smakować tylko Nestle Frutina. Nestle Frutina. Zasmakuj w skarbach wsi.
To już czwarta osoba, co przychodzi z klubu A W S i nigdzie nie może dostać roboty, pomimo że odbiera telefony, układa kalendarz spotkań i kombinuje w rozmowach z poważnymi ludźmi. Boże, co za nieszczęście, ile krzywdy żeście ludziom narobili.
Tak, krzywdy ludzkiej.
Panie przewodniczący, gdzie pan teraz jest?
T V N to najpiękniejsze
Jutro o osiemnastej trzydzieści, ale plama w
T V N.
Parogencyl. Pasta hamująca krwawienia z dziąseł. Parogencyl kupisz w aptece bez recepty.
Jutro w T V N. O dwudziestej pierwszej dziesięć Droga do Gwiazd. Nowi uczestnicy próbują swoich sił przed publicznością i jury. A o dwudziestej drugiej dziesięć Parszywa dwunastka dwa. Następna misja. Oddział złożony ze skazańców, na których ciążą wyroki śmierci. Jutro w T V N. Droga do Gwiazd i Parszywa dwunastka dwa. Krzysztof Rutkowski i Maciej Kozłowski. Ostre starcie na ringu wspomnień.
Co to jest? Pisałem to dla Lilki.
Tak? Poznajesz ten samochód. Poznajesz ten samochód.
Poznaję identyczny kolor.
No, bo był tylko jeden.
O kurczę.
Czy już w szkole wiedzieli, kim zostaną?
A takiego miał porządnego ojca milicjanta.
Ananasy z mojej klasy. W niedzielę o siedemnastej czterdzieści pięć w T V N.
Jasne. Jem, mamusiu. Sam gotuję. Dzisiaj e, pomidorowa. Gotowanie to sztuka. Hmm, twoja szkoła. Pomidory tylko dojrzałe. Makaron najlepszy. Wszystko dobrze przyprawione. Możesz być dumna. O, mamo, ja muszę już kończyć. Pa, mamo.
Nowe błyskawiczne danie w pięć minut z makaronem.
A, warto mieć swoje pięć minut, eh?
Winiary. Dobre pomysły, lepszy smak.
O rany, sezamek w czekoladzie. Patrzcie.
Płyńmy odkrywać nowe...
Już odkryliście nowe. Sezamki!
Aha! Czoko, kruchy sezamek w mlecznej czekoladzie.
Czy wiesz, że przedawkowanie witamin może być równie groźne jak ich niedobór? Jak właściwie rozumieć tę wiadomość, zademonstruje nasz mały aktor. Otóż co za dużo, to niezdrowo. Pamiętaj, jedynie Plusz Balans z systemem B A, który wspomaga wchłanianie, dostarcza Ci dokładnie tyle witamin, ile potrzebujesz każdego dnia. Ani za dużo, ani za mało. Plusz Balans. Ni mniej, ni więcej.
Pójdź na całość. Pokaż światu usta, które krzyczą kolorem. Nowa super nawilżająca szminka Exaggerate Hydracolor. Spróbuj sama. Rimmel.
Żyj chwilą, a Omo zajmie się plamami.
Poznaj prawdziwe oblicze witamin. Odkryj naturalną witaminę E. Zalecaną palącym i narażonym na stres. Wskazaną w profilaktyce miażdżycy i choroby niedokrwiennej serca.
Weź mnie.
To takie naturalne.
Chciałabym, żebyś mnie nauczył przyjemności.
Właśnie po to powstała czekolada Wedla. Dzięki temu, że jest wyjątkowo gęsta, rozpuszcza się dłużej, a czekoladowa przyjemność trwa i trwa.
Więc z tą przyjemnością to jest tak.
Gęsta czekolada Wedla. To co dobre powinno trwać dłużej.
Odkryj bogactwo smaku kawy Maxwell House. Odkryj złote ziarno ukryte w promocyjnych słoikach kawy Maxwell House. Otwórz słoik, wyjmij saszetkę i przekonaj się, czy w środku jest jedna z tysięcy nagród. Złote ziarno. Może właśnie w twojej kawie Maxwell House.
Tego, proszę Państwa, jeszcze nie było. Tak gwałtownych zmian w pogodzie nie notowano na naszym kontynencie od czasów ostatniego mamuta. Najgorsza sytuacja ma miejsce na Wyspach Brytyjskich. Oto przekaz satelitarny z Londynu. Jak Państwo widzicie, całkowita zima. Nieco lepiej jest w Warszawie, ale ogromny niż dociera właśnie do centrum miasta. Naukowcy szukają wyjaśnienia tych anomalii pogodowych, ale ja sądzę, że potrzebujemy pomocy z innego źródła. Na szczęście przyszła pomoc.
I Melonik. W niedzielę jedenastego listopada w T V N.
Poczuj królewski aromat kawy Jacobs Krönung. Wszystkimi zmysłami.
Dzięki procesowi mielenia chłodzonych ziaren kawa Jacobs Krönung zachowuje całe bogactwo aromatu. Teraz Jacobs Krönung ma prawdziwie królewski aromat.
Polopiryna S. Skuteczna, szybka jest. Bez wątpliwości wapniem w całości ciało wzmacnia. Polopiryna S. Przeziębień głosi kres. Łatwo się łyka, gorączka znika i humor wraca też.
Polopiryna S. Przeziębienia kres.
E, jak mogłem zapomnieć?
Zdarza się.
Błagam, spróbuj mi wybaczyć.
Dobrze, więc wybaczam.
Czyli poznaliśmy się równo trzy lata i dwa tygodnie temu. Musimy to uczcić.
Camembert Président. Cudownie miękki, wykwintnie delikatny, rozpływa się w ustach.
No to zaraz.
No to za nas. <laughs> Świętować jest czym, ale... <laughs> Czy wystarczy nam pomysłów na okazję?
Président. Dla tych, co kochają życie. Żelazny garnek, taki jak u babci, trzydzieści siedem złotych. Tajemne składniki jej słynnej potrawki, trzydzieści dwa złote. Sekrety przekazywane z pokolenia na pokolenie. Bezcenne. Są rzeczy, których kupić nie można. Za wszystkie inne zapłacisz kartą Mastercard. Mastercard. Więcej niż pieniądze.
Mogłem być najszybszym wozem strażackim. Albo zmienić się w strasznego potwora. Mogłem nawet polecieć na księżyc. Miałem takie perspektywy. Ale cóż, nie zostałem pudełkiem od zwykłego telewizora. Sony Wega.
Po udanych zakupach dla mojej rodziny czas na filiżankę kawy. Elite Optima. Zaparzona tak jak lubię. Delikatna w smaku i aromatyczna. Moja kawa Optima. Elite Optima. Jak dobrze nam razem.
Pielęgnacja, jaką zapewniasz swojemu maleństwu, jest tak ważna jak twoje uczucia. Nivea Baby. Teraz sięgnij po krem na każdą pogodę. To skuteczna ochrona nawet w chłodne i wietrzne dni. Nivea Baby. Zdrowa skóra od chwili narodzin.
Czy zastanawiałeś się, co jest takiego niezwykłego w wedlowskim ptasim mleczku? Niebiańsko lekka pianka w wedlowskiej czekoladzie. Subtelny smak, który cię przyciąga.
Gdzie ty jesteś?
W niebie. Wedlowskie ptasie mleczko. Kawałeczek nieba dla ciebie.
Myśleli, że sprawa będzie prosta, ale kto raz zdobył władzę, nie odda jej bez walki.
Schowajcie się.
Zemsta rządzących może być okrutna.
Nie przy moim synu. To mój obowiązek.
Ale mimo to opozycjoniści nigdy nie złożą broni. Muszą walczyć o wolność. Serial sensacyjny Rebelianci. Dziś o dwudziestej trzeciej w T V N.
Każdy pijak to, miałaby powiedzieć ta ekspedientka. I tak powiedziała.
Gdzie można wygrać milion złotych?
Na pewno nie na poczcie.
Tak prosto nie, nie było, tak?
Nie u fryzjera.
No znowu masz rację i masz trzydzieści dwa tysiące złotych.
Można wygrać na tym właśnie fotelu. W teleturnieju Milionerzy. Jutro o dziewiętnastej trzydzieści pięć w T V N.
Sponsorem programu jest producent mleka łowickiego, produktu ze znakiem Polska Dobra Żywność.
Zapraszamy do Superkina.
Hej, Niuniek, na co się gapisz? Na nic szczególnego.
Forrest Taft to człowiek, który łatwo sprowadza na siebie kłopoty.
Tubylcy osiem, nafciarze zero. Przyjechał Forrest. Nie potrzebuje komplikacji.
Odkrył, że władze koncernu, w którym pracuje, nie zawsze postępują zgodnie z prawem.
Chrońcie tego wejścia jak cnoty własnej siostry.
Kto raz zadarł z rekinami finansowymi, musi być gotowy na wszystko. Steven Seagal, Michael Caine. Na zabójczej ziemi. W piątek dziewiątego listopada w T V N.
Cześć, tu Klaudiusz. Zadzwoń do mnie, a pomogę ci przygotować wspaniałą kolację niespodziankę dla twoich bliskich. Jeżeli twój chłopak ma urodziny, jeśli chcesz zaskoczyć żonę w rocznicę ślubu, powiedzieć mężowi, że zostanie ojcem, może chcesz się komuś oświadczyć, albo po prostu komuś powiedzieć, że go bardzo kochasz. Zadzwoń pod numer zero siedemset osiem osiem trzy zero osiem jeden albo wyślij es em es a pod numer siedem dziewięć dwa siedem i napisz, dlaczego właśnie mam wybrać ciebie. Na pewno ci pomogę. Ho, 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 ho. Ten wieczór będzie niezapomniany. Do zobaczenia.
Jeśli twoi sąsiedzi robią do ciebie zielone oczy, nie dziw się. Idź do kuchni i sprawdź, co jest na dnie twojego Ludwika. Możesz wygrać dziesięć tysięcy dolarów i atrakcyjne nagrody. Ludwik, dziesięć tysięcy zielonych wpłynie.
Opel Agila jest niezwykle przestronny. Wygodnie mieści się w nim osiem osób. <laughs> Wygląda niepozornie, ale w środku jest naprawdę mnóstwo miejsca. Aha! Teraz Opel Agila w zaskakująco niskiej cenie.
Zanussi Easy. Pierwsza pralka z pochyłym bębnem. Teraz można łatwiej wkładać i wyjmować pranie. Specjalnie dla Ciebie Zanussi stworzył coś wyjątkowego. Zanussi. Przyszłość znalazła swój dom.
Czy nam się to podoba, czy nie, jesteśmy częścią globalnej gospodarki, której rytm w dużym stopniu zależy od tego, co dzieje się w U S A. Amerykańskie problemy gospodarcze nie przenoszą się wprawdzie do nas automatycznie, ale szanse na szybszy rozwój gospodarki w Polsce oddalają się w miarę jak pogarsza się sytuacja w Ameryce.
W październiku w Stanach Zjednoczonych pracę straciło prawie pół miliona ludzi, najwięcej od dwudziestu lat. W trzecim kwartale spadek amerykańskiego produktu krajowego brutto wyniósł pół procent. Co gorsze, według prognoz ekonomistów, spadek może się pogłębić i w czwartym kwartale wynieść jeden procent. Według ekonomistów stało się to, czego wszyscy się obawiali.
Mamy do czynienia z recesją w Stanach Zjednoczonych. Poprzednio, jeszcze przed jedenastego września, sytuacja w gospodarce amerykańskiej nie była najlepsza, ale w tym okresie jeszcze popyt konsumpcyjny stabilizował gospodarkę amerykańską.
Jednak najbardziej niepokojący jest spadek wskaźnika optymizmu konsumentów. Wskaźnik ten obniżył się aż o jedenaście i pół punktu do osiemdziesięciu pięciu punktów. To najniższy poziom od siedmiu lat. Ludzie zaniepokojeni sytuacją gospodarczą ostrożniej wydają pieniądze, co powoduje kłopoty amerykańskich firm. Pocieszeniem mogą być gospodarcze perspektywy Europy.
Wprowadzenie euro czy wspólnej waluty w Europie jest bardzo ważne, dlatego że to może spowodować, że Europa w okresie dwóch, trzech lat będzie stanowiła również miejsce silnego wzrostu gospodarczego na świecie.
Czy te prognozy mają szansę się sprawdzić? O tym między innymi w poniedziałek w programie Fakty, Ludzie, Pieniądze. Zapraszam.
Program Fakty Ludzie Pieniądze sponsorowany jest przez Era Biznes.